Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Shakes i Fidget. Myślę, że się ten odcinek z Shakes i Fidget bardzo, bardzo spodoba. Zostawcie subskrypcję na kanale, lajka pod tym filmem. Oczywiście wbijcie też na mój serwer Discordowy. Followujcie mnie na Twitchu, bo tam robię live streamy na Twitchu. No i też jest też taka fajna strona Keydrop, którą będę reklamować też na moich filmach, na których możecie mieć bardzo fajne skiny. Mi się ta strona podoba. Możecie mieć fajne skiny. Mam nadzieję, że coś mo może też to mi coś da, zarobię z tego, że rek będę reklamował Keydropa. No i możemy sobie, bo jesteśmy w grze Shakes i Fidget, premia za codziennie, logowanie, możemy ją odebrać, klikniemy dalej i ją sobie odebraliśmy. Wow, co to tutaj wszystko jest?
Piwo bez namiotu jest jak stopa bez grzybicy.
Ta, bardzo śmieszne. Co to jest?
Pomóc w czymś?
Aha, mhm. No. Expa takie tam.
Koło fortuny czeka na ciebie.
Pójdźmy do ciebie, ma. On ma koło fortuny. Zakręć teraz kołem, kon, em, kołem fortuny za darmo. trzy, dwa, jeden. Let's go. Co nam dropnie?
Jak
No, nie najgorzej bym powiedział. Ja uważam, że jest nawet dobrze, nawet fajnie nam się to dropło. E, możemy iść sobie teraz na, o, na lochy. Wybrać sobie to. Dawaj go. Jej, zwycięstwo! Dałem radę. Jest super. Super Pro Gaming Masters. Hehe. No i wygrana jest super. Teraz muszę za grzyba to zrobić. Teraz bym mógł iść na na gildia, pocz, gildia, a sala chwał, sala chwały. Wybrać sobie jakiegoś słabego gracza w tą grę. Musimy, żeby takie... Spróbujmy ciebie. Nie wygląda dobrze. No właśnie wiedziałem, że ja to przegram. No ale nie, nie jest najgorzej, ale niestety trzeba dziesięć minut na to czekać. Um, to co odebrałem, to już zrobiłem.
Przejmujesz walkę?
Dobrze, to teraz bym mógł sobie iść do ciebie.
Leży.
Wybrać sobie coś na dużo expa i też sobie nie trwało strasznie długo. Niech będzie już to. Przyjmijmy to.
Dobra. Użyłem to, mam już takie, albo anulujmy to, skoro mam tamto i użyjmy sobie teraz to na największej expa i nie będziemy czekać ile czasu, tylko użyjmy pominięcia i wygraliśmy sobie to.
Mamy ważną robotę.
Wybierzmy sobie teraz ciebie, gdzie mamy dużo expa i opłacalnych rzeczy.
Wszystko tu jest takie niesamowite.
Tutaj jest bardzo dużo money, dużo expa. Jeszcze to trwa ale szesnaście minut, ale jeszcze mi daje dodatkową rzecz, więc przyjmijmy to, pomińmy to. I wygraliśmy to. I mamy zwycięstwo. Dobrze, teraz pójdźmy jeszcze raz do ciebie.
Polecisz jakieś miejsce do zwiedzenia?
Jakie mamy porządne rzeczy? O, to by się opłacało. Pyk. No i myk, jeszcze sobie zdobyliśmy kolejny ten. Dobrze. Teraz weźmy sobie tutaj zrobiliśmy. Ojej, mam bardzo dużo kasy, mam jednego grzyba. A skoro mam jednego grzyba, zakręćmy kołem fortuny. Co mi dropnie?
Jak to robisz?
Jej, i wygrałem sobie trochę drewna. Bardzo ładnie.
Kto ma dziś farta?
Um, weźmy sobie tutaj u ciebie. Nie, ja ci tyle mani nie dam. Nie, nie, nie. Poza tym sprzedajmy sobie to. Upgrade'ujmy sobie może inteligencję na sto trzydzieści. Co by było dla mnie tanio? To by było dla mnie tanio. Wymaksowaliśmy sobie bardzo, bardzo ładnie. Dobrze, poszłem sobie tutaj do karczmy jestem i teraz mam to. To bierze najwięcej mi expa, więc ja to sobie przyjmę, pominę. No i będzie to wygrana. Taki szybki odcinek Shakes i Fidget, bardzo, bardzo myślę, że Wam się bardzo spodobał. A subskrybujcie mój kanał, dajcie lajka pod tym filmem. Ym, robię streamy na Twitchu, więc warto mnie zaobserwować. Wbić na mój serwer Discord i sobie też sprawdzić Keydropa, bardzo fajna strona na skin do C S G O. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!